Paweł Wyrobek, MMA Rocks, a ze mną Piotr Kalenik po pokonaniu Aleksandra Jokic. Możemy powiedzieć szybko, łatwo i przyjemnie.
No tak, walka skończyła się, nie wiem, w drugiej minucie, no około. No fajnie, fajnie, że wygrałem. Bardzo, bardzo się cieszę. Zaskoczył mnie mocnymi kopnięciami, bo naprawdę gdyby trafił gdzieś czysto takim kopnięciem, to mógłby wyrządzić szkodę, mógłby zrobić krzywdę.
A jak nastawiałeś się na ten pojedynek przed walką? Czego się po nim spodziewałeś? No bo wiadomo, rekordy nie walczą, ale 0-10, no taki trudny do rozszyfrowania zawodnik.
Dokładnie. Czego się spodziewałem? Właśnie kopnięć. No, tak sądziłem, że będzie kopał, bo gdzieś tam obejrzałem dwie jego walki i widziałem, że kopie. On chyba karate też wcześniej trenował. Widziałem jakieś deski, nawet łamał kopnięciami. Dlatego tych kopnięć się spodziewałem. Na początku chciałem wyczuć, zobaczyć właśnie co on robi, a później chciałem polować z ręką. Może powinienem już od razu reagować prawym prostym. No ale mocne były kopnięcia i w końcu zdecydował się, żeby sprowadzić mnie do parteru. No i odklepał duszenie, które nie było zapięte tak naprawdę w 100%. Widocznie sprawiło mu to mocny ból, bo na chwilę spiąłem, tlen na pewno jeszcze miał. No.
Jak smakuje taki powrót po długiej przerwie, bo chyba w listopadzie 2016 roku ostatni pojedynek. No i wracasz, wygrywasz kiedy? Kiedy przede wszystkim możemy się ciebie ponownie spodziewać w klatce?
Mam nadzieję, że to będzie na kolejnej gali PLMMA, która jest chyba w grudniu, ale tego jeszcze na 100% nigdzie nie ogłaszano. No ale to gdzieś tam słyszałem, że w grudniu będzie kolejna gala. Chciałbym na niej zawalczyć. No.
A propos jeszcze twojego rywala, ktoś powiedział, że bardzo mocno musi wierzyć w swoje marzenia, skoro cały czas gdzieś tam dąży i chce walczyć. Jak ty do tego podchodzisz w przypadku zawodowych startów? No bo my możemy tylko oceniać z perspektywy gdzieś tam telewizora i tak dalej, natomiast jeżeli zawodnik przegrywa kilka walk pod rząd, co się rodzi w głowie takiego zawodnika? Jak ci się wydaje?
To znaczy, nie wiem, no szczerze powiem, albo robi to w celach zarobkowych tylko, albo po prostu lubi też całą tą otoczkę tych walk i może wierzy, że w końcu to się odwróci. No, nie wiem, co siedzi w jego głowie, ale chyba nawet Mamed Chalidow pierwsze trzy walki przegrał pod rząd, także jak on musiał się czuć, a pomimo tego brnął dalej, no i stał się kim się stał teraz. No.
Dlatego myślę, że zawsze, znaczy nigdy nie można się poddawać. No, 10 przegranych to jest dużo, na pewno dla ogółu, dla społeczeństwa.
Dziś 11.
Dziś 11, no to wydaje się, że no stary, zostaw to, no to nie jest dla ciebie, nie? No ale nie wiem naprawdę, co jest w jego głowie. Być może właśnie tak jak powiedziałem wcześniej, lubi tą otoczkę, lubi tą adrenalinę, a lubi też dostawać w łeb, no. <laughs>
Serdeczne gratulacje zwycięstwa i widzimy się na kolejnej gali. Dzięki.